W tym roku do Legnicy zjechało w sumie czternaście ekip kowalskich, ale co ważne, wszyscy kowale przynajmniej na piątkę odrobili zadanie domowe. A w tym roku czekało na nich nie lada wyzwanie, bowiem musieli wykonać ludzką maskę.
Każdy jakąś tam maskę ma na co dzień, na święto, na okazję, na zebranie, e, może jeszcze na coś innego. I tych masek jest wiele, każda jest inna, ale przesłaniem pomysłodawców e, jest to, żeby w Legnicy pokazać wielość tych masek na tle jednej postaci ludzkiej. E, Za moimi plecami powstaje e, taki symbol człowieka, który dzierżyć będzie te wszystkie maski. I chcielibyśmy, żeby legniczanie odczytali to główne przesłanie. E, Może się uda.
Mało kto wie, że swoich sił w kowalstwie próbuje też z pozoru słaba, ale piękna płeć.
Pomocnik, fascynacja, jak to wygląda?
Znaczy tak, mój tata jest kowalem <laughs> e, i po prostu ja mu teraz pomagam. E, Dzisiaj już zaczęłam sama kuć takie malutkie podkówki. Niestety ja jakby sama nie mogę kuć takich większych rzeczy, po prostu nie mam siły. Więc właśnie coś takiego, pokaż, takie maleństwa kuję. No i dzisiaj sobie jakoś tak tutaj radzimy.
Te podkówki rozumiem na szczęście.
Oczywiście, że tak.
Podczas tej imprezy największe zainteresowanie wśród publiczności wzbudzała gitara elektryczna wykuta przez kowala z Koszalina. Pomimo tego, że wyglądała na prawdziwą i oczywiście posiadała też struny, to niestety nie da się na niej zagrać.
Gitara waży gdzieś w granicach czterdziestu kilo. No cóż, no, no jest to Fender Stratocaster. Można powiedzieć, że wierna kopia, tak, Fendera, która będzie umieszczona na <clears throat> potężnym głazie.
Choć kowale obecnie nie podkuwają już tylko koni, a ich prace są raczej artystycznymi dziełami, to w swoją sztukę muszą włożyć sporo serca i wysiłku.
Proszę panią, po prostu przechodzą do, przychodzą, przycho-, podchodzą do pracy bardziej tak, no, no, z sercem, no. Nie robią niczego na odwal, no.
Czyli,
Czasami się zdarzało, no.
czyli y, muszą kuć żelazo, póki gorące.
Póki gorące, właśnie chodzi o to, żeby, żeby po prostu otrzymać ten efekt, który chcieli, no. I ja uważam, wie pani, ja ich doceniam, tych ludzi, kowali przede wszystkim doceniam za to, że tyle siły mają w sobie, nie? I tyle chęci, żeby się zaprezentować, no.
W końcu nadszedł czas na inauguracyjny bieg kowalski, który zorganizowano po raz pierwszy. Do pokonania był dystans tysiąc dwieście metrów, czyli jednej mili kowalskiej. Zwycięzcą pierwszego biegu kowalskiego został legniczanin Mariusz Tokarczyk. Na co dzień nauczyciel historii w gimnazjum Świętego Franciszka z Asyżu.
Co tydzień startuję, ale specjalizuję się w biegach dłuższych, tak do dziesięciu kilometrów.
Także <laughs> no tak, tutaj przyjechałem ze względu na to, że no lokalne takie święto, bardzo fajna impreza, no i wypadałoby tutaj być. Chociaż tak szczerze mówiąc miałem dzisiaj startować w Bolesławcu, ale wybrałem Legnicę jako tutaj człowiek związany z Legnicą, a więc Legnica myślę bardziej na sercu nam leży, aniżeli miasta ościenne czy obce.
Każdy z uczestników biegu kowalskiego otrzymał nie tylko koszulkę, ale i zwycięski medal. A dla tych najlepszych nagrody zostały wykute przez samych kowali. Podczas takiej imprezy nie mogło także zabraknąć wielu atrakcji muzyczno-tanecznych.